Dzień dobry, witam Cię w kolejnej audycji Selfloverki. Dzisiaj poruszymy temat, który dotyczy nas wszystkich. Samodyscyplina i jej związek z motywacją, miłością własną oraz autorytetem zewnętrznym i wewnętrznym. Samodyscyplina to jest mój ukochany temat, więc zaczynamy. Ta kompetencja często kojarzy się z czymś trudnym, z koniecznością zmuszania się do robienia rzeczy, których nie chcemy. Ale czy rzeczywiście musi tak być? Czy da się działać skutecznie, nie rezygnując z miłości do siebie? Co robić, gdy czujemy, że napędza nas tylko poczucie obowiązku albo strach przed konsekwencjami? Na te pytania poszukamy dzisiaj odpowiedzi. Punktem wyjścia będą ankiety, które przeprowadziłam na moim Instagramie. Pokazały one coś fascynującego. Ludzie mają różne poziomy samodyscypliny w zależności od kontekstu. Wyniki te mówią wiele o naszych wewnętrznych mechanizmach i motywacjach. Omówię to szczegółowo, ale przede wszystkim chcę, żebyś wyniosła z tego odcinka coś bardzo praktycznego, czyli narzędzia, które pomogą Ci znaleźć równowagę między dyscypliną i miłością do siebie. To zacznijmy od wyników ankiety. W pytaniu, jak oceniasz poziom swojej samodyscypliny, takim ogólnym pytaniu, większość z moich odbiorców uplasowała się w przedziale 6-8, co oznacza, że radzą sobie nieźle, ale jednocześnie czują, że mogliby być bardziej zdyscyplinowani. To pokazuje, że samodyscyplina jest dla wielu jeszcze z nich wyzwaniem, szczególnie tam, gdzie nie ma tej wewnętrznej motywacji. Drugie pytanie dotyczyło tego, jak bardzo jesteś zdyscyplinowany w wykonywaniu rzeczy, które lubisz. No i tutaj dominowały wyniki 9-10. To nie jest zaskoczenie. Kiedy robimy coś, co kochamy, samodyscyplina staje się niemal niewidzialna. Nie musimy się zmuszać po prostu, bo naturalnie chcemy to robić. Przykłady, no jeśli kochasz sport, no to go <laughs> robisz. Jeśli kochasz malowanie, nie możesz się doczekać, aż wyciągniesz sztalugę. Tak samo jest z innymi pasjami, jak gotowanie czy chociażby spędzenie czasu z rodziną. Jeżeli kochasz swoje otoczenie, kochasz swoich bliskich, to naturalnie znajdujesz czas albo wręcz wychodzisz z inicjatywą, żeby organizować wspólnie rzeczy. Trzecie pytanie dotyczyło tego, jak bardzo zdyscyplinowany jesteś, jeżeli chodzi o wykonywanie rzeczy, których niekoniecznie lubisz. No i wyniki pokazały tu wyraźny spadek. Więcej osób uplasowało się w przedziale 4-6, ale co ciekawe, aż 29% osiągnęło wynik 7-8, a 18% nawet 9-10. To sugeruje, że część z moich obserwatorów wykazuje niesamowitą zdolność do działania mimo braku przyjemności. No i jak to możliwe? Napędza ich coś innego. Autorytet zewnętrzny, moi drodzy, który często opiera się na poczuciu albo obowiązku, albo presji społecznej, a czasami nawet lęku.
A czy samodyscyplina idzie w ogóle w parze z miłością własną, czy można mieć jedno bez drugiego? Bo samodyscyplina i self-love bywają postrzegane jako przeciwstawne siły. Nie wiem w ogóle dlaczego, ponieważ ja sądzę zupełnie odwrotnie. Ale niektórym wciąż wydaje się, że bycie zdyscyplinowanym wymaga rezygnacji z przyjemności, z odpoczynku czy łagodności wobec siebie, ale no to jest naprawdę tylko część prawdy, bo przyjrzyjmy się temu bliżej. Jeśli samodyscyplina opiera się wyłącznie na autorytecie zewnętrznym, bardzo łatwo wpaść w pułapkę, tak? Bo działasz, bo musisz, bo tak wypada, no bo co pomyślą inni? Przykład. Nie lubię wstawać o 5 rano, ale robię to, bo mój szef tego ode mnie wymaga. No i w dłuższej perspektywie taka motywacja prowadzi do wypalenia, ogromnej frustracji i poczucia, że żyjemy życiem, które nie jest nasze, brakuje tam sensu. Często się słyszy, że pracuję tam tylko dla pieniędzy. Nie lubię szefa, nie lubię otoczenia, nie lubię obowiązków, ale muszę, więc to robię. Jeśli nie kochamy siebie wystarczająco, to też łatwiej ulegamy presjom. Może to wynikać z przekonań też wyniesionych z dzieciństwa, takich jak muszę zasłużyć na miłość, albo moje potrzeby są mniej ważne niż potrzeby innych. Muszę być jakaś, żeby mnie zauważono, zaakceptowano. No i tacy ludzie często stawiają cudze oczekiwania ponad własne pragnienia i pasje, tańczą jak im zagrają, co skutkuje brakiem satysfakcji z życia, no i ogólnie ogromnym poczuciem niezadowolenia. Ale samodyscyplina wspierana przez self-love to jest klucz do zdrowej równowagi. Kiedy motywacja wewnętrzna i zewnętrzna współpracują, działamy skutecznie, ale też nie zapominamy o sobie i o to nam chodzi. Ja powiem więcej, samodyscyplina to jest najwyższy wymiar miłości własnej, ponieważ kiedy robisz to, co kochasz, albo kiedy robisz to, co niekoniecznie lubisz, ale wiesz, że to jest dla ciebie dobre, to ty tym samym okazujesz szacunek swojemu zdrowiu, szacunek sobie, swojemu rozwojowi, ogólnie swojej istocie, w zależności o jakiej czynności będziemy mówić. Przykład. Nie lubię wstawać rano, ale wiem, że poranny spacer z psem poprawia moje zdrowie fizyczne i psychiczne, a więc to robię. Nie lubię gotować sobie zdrowych potraw, łatwiej jest zamówić sobie coś z knajpy, ale przeznaczę więcej czasu. Pójdę na te zakupy, przygotuję ten zdrowy posiłek i zjem go w spokoju, z miłością. Wybiorę ten dłuższy proces niż easy way, fast food, bo wiem, że to będzie z korzyścią dla mnie, mimo tego, że niekoniecznie lubię proces. To jest samodyscyplina. To jest coś, co sprawia, że ludzie właśnie potrafią wytrwać w zdrowych nawykach. Self-love, czyli miłość własna, pomaga nam zrozumieć, dlaczego coś robimy. Nie dla innych, ale dla siebie.
Teraz porozmawiamy o dwóch podstawowych rodzajach motywacji, które kierują naszymi działaniami. Motywacji wewnętrznej i zewnętrznej. Oba te mechanizmy są naprawdę bardzo, bardzo ważne, ale działają w totalnie różny sposób i wywołują zupełnie inne emocje. Motywacja wewnętrzna to siła, która wynika z naszych pasji, zainteresowań, a także z chęci rozwoju. To właśnie wtedy działamy, bo naprawdę chcemy to robić, bo sprawia nam to radość i daje satysfakcję. Na przykład, jeśli trenuję, to robię to, bo kocham to uczucie siły i energii, które pojawia się po ćwiczeniach. Kocham ten czas dla siebie, kiedy mogę skupić się na swoim ciele, poczuć, jak pracuję i widzieć postępy. To jest motywacja wewnętrzna, napędza nas w sposób naturalny, bez zmuszania się. Z kolei motywacja zewnętrzna działa zupełnie inaczej. Opiera się na obowiązku presji, oczekiwaniach innych ludzi. Może to być presja społeczna, strach przed oceną lub pragnienie osiągnięcia nagrody. Na przykład trenuję, bo nie chcę, żeby inni widzieli mnie w złej formie. Albo dlatego, że boję się przytyć i stracić akceptację otoczenia. Zauważ, że w motywacji zewnętrznej nie chodzi o przyjemność z działania, ale o to, by uniknąć czegoś, czego się obawiamy, albo spełnić czyjeś oczekiwania. I teraz pytanie, gdzie jesteś na tej skali? Co bardziej napędza Twoje działania? Radość z tego, co robisz, czy raczej poczucie obowiązku lub presji? Złoty środek między tymi rodzajami motywacji to klucz. Obie są potrzebne, ale to motywacja wewnętrzna powinna dominować. Dlaczego? Bo to ona sprawia, że nie tylko osiągamy cele, ale również czujemy spełnienie. Działamy z przyjemnością, a nie z przymusu. Motywacja zewnętrzna może być dobrym punktem wyjścia, ale to wewnętrzna motywacja daje nam siłę na dłuższą metę. I tutaj chcę pomówić chwilę o tym, co jest bardzo ważne i bardzo ściśle łączy się z motywacją wewnętrzną i zewnętrzną, mianowicie o autorytecie wewnętrznym i zewnętrznym. Te pojęcia z psychologii opisują, skąd pochodzi nasza siła do działania i podejmowania decyzji. No i zobaczcie, autorytet wewnętrzny oznacza, że działamy w zgodzie ze sobą, że sami dla siebie jesteśmy autorytetem, podążamy za swoimi wartościami, potrzebami, celami. To my jesteśmy swoim najważniejszym przewodnikiem, czyli to jest esencja tego, czego uczę Was jako selfloverka. Kiedy mamy silny autorytet wewnętrzny, to potrafimy powiedzieć nie presji zewnętrznej i skupić się na tym, co dla nas naprawdę ważne. Przykład? Decyduję się na regularne treningi, bo chcę czuć się silna i zdrowa, a nie dlatego, że ktoś mi to narzuca. Proste. Na tym przykładzie to naprawdę rozumiemy. Z kolei autorytet zewnętrzny działa wtedy, gdy nasze decyzje i działania są napędzane przez oczekiwania innych, normy społeczne lub strach przed konsekwencjami. Czyli krótko mówiąc, wybieramy bardziej za bardziej ważne, bardziej znaczące czyjeś zdanie niż nasze. To sytuacja też, w której robimy coś, bo coś wypada, bo coś trzeba, Bo ktoś tak chce, bo szef mi każe. Nie dotrzymujesz swoich własnych terminów, spóźniasz się na swoją wizytę do lekarza, ale jeżeli ktoś organizuje jakieś spotkanie i wymagane jest, żebyś ty tam była, to zawsze jesteś na czas. Dla szefa, dla osób ważnych dla ciebie. Nigdy nie nawalasz, ale nawalasz dla siebie. Co ważne, silny autorytet zewnętrzny może mieć zarówno swoje korzyści, jak i zagrożenia. Z jednej strony pozwala nam działać efektywnie, nawet w trudnych sytuacjach, no ale z drugiej strony, jeśli dominuje, no to może prowadzić do zaniedbywania siebie i swoich potrzeb. To jest ogólnie oznaka tego, jeżeli totalnie nie masz silnego autorytetu wewnętrznego, bardzo mocna oznaka tego, że siebie stawiasz na szarym końcu, że w swoich oczach, no słabo wypadasz, nie liczysz się dla samej siebie zbyt mocno. Brak równowagi między tymi dwoma autorytetami może skutkować naprawdę mocną frustracją i wypaleniem. Wyniki mojej ankiety, o której powiedziałam na początku tego podcastu, pokazały wyraźny spadek poziomu samodyscypliny przy wykonywaniu działań, które nie sprawiają przyjemności. Większość uplasowała się w przedziale tym średnim, co wskazywało nam na umiarkowaną zdolność do działania w takich sytuacjach. Jednak chcę jeszcze raz odnieść się do tego, co naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawe, że 29% osób osiągnęło wynik 7-8, znaczy zaznaczyło taki przedział 7-8, a 18% nawet 9-10. To sugeruje, że ta część osób wykazuje niesamowitą zdolność do działania mimo braku przyjemności. I zobaczcie, no to tylko pokazuje, że jest gro osób, których napędza ten autorytet zewnętrzny. Wszystko byłoby okej, gdyby naprawdę była ta mocna równowaga, że zarówno dużo robię sama dla siebie i też potrafię działać na rzecz innych. No ale często niestety ten autorytet zewnętrzny, szczególnie jak widzę to, jak pracuję w moich sesjach 1-1 z moimi podopiecznymi, to często jest brak miłości własnej, brak poczucia własnej wartości, niska samoocena i autorytet zewnętrzny jest bardzo wysoko. Poczucie obowiązku, poczucie presji, lęk przed konsekwencjami. No jest to siła, która działa wtedy, gdy nie odczuwamy naturalnej motywacji do działania, no ale robimy, bo tak trzeba, bo wypada. I kobiety często uczestniczą nawet w kursach rozwojowych, bo myślą, że zrobię to dla mnie, zrobię to dla samej siebie, bo chcę dla siebie dobrze, ale nie wykonują potem tych kursów i okazuje się, że dołączyły, bo widziały, że bardzo dużo osób dołącza, że to jest jakieś popularne wydarzenie, jakiś popularny kurs, czytają opinie, chcą mieć taki efekt jak ktoś, albo cenią bardzo ten autorytet zewnętrzny danej mentorki, powiedzmy, no ale potem dyscyplina w tym, żeby przerabiać kolejne moduły, no jest żadna. Czyli tak naprawdę motywacja do tego, żeby pomóc sobie, żeby zadbać o siebie, o swój rozwój, o swój mental, emocje, no wynosi zero.
I tutaj pojawia się naprawdę duży, duży problem, bo silny autorytet zewnętrzny, no to jest, słuchajcie, oznaka dyscypliny, czy może jednak wyuczonego posłuszeństwa. Bo jeśli ktoś ma większą dyscyplinę w nielubianych działaniach, to może świadczyć o trzech głównych aspektach. Wysoka zdolność adaptacji do wymagań zewnętrznych, wyuczone wzorce albo lęk przed konsekwencjami. No i taka osoba potrafi świetnie funkcjonować w systemach wymagających podporządkowania. To świetny pracownik etatowy, niewolnik. Praca, szkoła, to oznacza, że ta osoba jest odpowiedzialna, jest zdolna do działania mimo braku naturalnej motywacji. No tańczę, jak mi zagrają. Więc no, są jakieś korzyści? No okej, tak, no efektywność w trudnych warunkach, rozwój dyscypliny pomimo niechęci, zdolności przezwyciężania emocji i tak dalej. No ale często wysoka samodyscyplina w takich nielubianych działaniach też wynika z wychowania, w których nagradzano nas za spełnianie oczekiwań innych, a ignorowano nasze potrzeby wewnętrzne. No i to jest przykre. Ale naprawdę widzi się to bardzo mocno. Patrząc na dzieciństwo gdzieś moich klientek, czy patrząc na to, jak byliśmy wychowywani w latach 80., 90., ludzie w rocznikach podobnych do mnie, no to było jeszcze to, żeby spełniać oczekiwania. Jak mam siedzieć, jak mam mówić, co mam robić, czego nie robić, co wolno, co nie wolno. Bardzo było mocny był taki fokus na to posłuszeństwo. Ogólnie dzieci się tak wychowuje w tym mocnym poczuciu posłuszeństwa, trochę ze zdeptaniem ich wewnętrznych potrzeb. I silny autorytet zewnętrzny też może być napędzany strachem, prawda? Przed porażką, oceną czy brakiem akceptacji. No i zagrożenia są ogromne, bo przede wszystkim jest to zaniedbywanie siebie, czyli dalej pozostawanie w miejscu, że nie kocham siebie, nie jestem dla siebie wystarczająco ważna. No więc, moi drodzy, moje drogie, jak znaleźć tę równowagę między samodyscypliną a self-love? Słuchajcie, dla mnie to jest naprawdę znak równości. Kochasz siebie, dbasz o siebie. Jeżeli siebie kochasz, to nie ma mowy o tym, żeby odkładać siebie na później. Bo jeżeli ty tylko mówisz o tym, że tak, tak, kocham siebie, bo raz na tydzień nałożysz sobie maseczkę, a tak naprawdę nie dbasz o swoje emocje, o swoje potrzeby, nie stawiasz siebie wysoko w priorytecie, nie traktujesz siebie jako autorytet, no to nie reprezentujesz tej miłości własnej, tylko to są puste, czcze słowa. Więc mam dla Was kilka wskazówek, które możecie wprowadzić w życie już dzisiaj. Po pierwsze, poznaj swoje potrzeby. Zanim zaczniesz działać, zadaj sobie proste pytanie, ale naprawdę bardzo ważne, dlaczego ja to robię?
Czy to, co robisz, wynika z Twoich prawdziwych potrzeb, czy może spełniasz znowu oczekiwania innych ludzi? Czy robisz to, bo chcesz, czy dlatego, że musisz? 2. Ustal priorytety. Nie wszystko, co robisz, musi być perfekcyjne i nie wszystko musi być zrobione na raz, ok? Skup się na tym, co naprawdę jest dla Ciebie ważne. Jeśli czujesz, że masz dużo na głowie, wybierz jedną lub dwie rzeczy, które są dla Ciebie kluczowe i nie próbuj być najlepsza w każdym obszarze, bo to jest najprostsza droga do wypalenia i w samodyscyplinie wcale nie chodzi o to, że jesteś multitaskerką i robisz pierdylion rzeczy w jednym czasie, ok? 3. Buduj nawyki. Nawyki to sposób na zamienianie trudnych zadań w coś, co robisz automatycznie. I jeśli powtarzasz coś regularnie, to z czasem przestaje to być wyzwaniem. Naprawdę klucz tkwi w powtarzalności. Na przykład zaczynaj zawsze dzień od szklanki ciepłej wody i od myśli na temat wdzięczności. To jest prosty sposób na wprowadzenie pozytywnego nastawienia, podniesienie energii. Możesz to wykonywać codziennie i polecam Ci łączyć dwa nawyki w jedno. Na przykład, nie wiem, szczotkowanie zębów. Mówię moim podopiecznym, gdy szczotkujesz zęby, patrzysz sobie w oczy, to wyślij tam do siebie miłe słowa w myślach, patrząc sobie w te oczy w odbiciu lustra, bo właśnie pijąc tą poranną wodę, pomyśl za to, że jesteś wdzięczna, że ją pijesz i jeszcze dodaj ze dwie rzeczy. Czwarte, odpuszczaj sobie. To jest chyba najtrudniejszy punkt, ale niezwykle ważny, bo nie dość, że bardzo dużo osób nie ma mocnego autorytetu wewnętrznego, no to jednocześnie ma bardzo wysokiego wewnętrznego krytyka, oceniacza. I pamiętaj, że to nie porażka, jeśli czegoś nie zrobisz. Naprawdę uczymy się na błędach, uczymy się na naszych doświadczeniach i miłość do siebie polega na tym, by być dla siebie dobrym, nawet wtedy, gdy nam coś nie wyjdzie, więc odpuść sobie i jeżeli nie byłaś zdyscyplinowana w robieniu czegoś na rzecz siebie i możesz sobie zarzucać, że ach, znowu nie udało mi się, chciałam wzmocnić mój autorytet wewnętrzny, ale znowu nie udało mi się, to zadaj sobie pytanie, to o którym Ci mówiłam na samym początku teraz tych punktów, dlaczego? Dlaczego tak zrobiłam? Dlaczego jednak odpuściłam? I polecam Ci autorefleksję zamiast krytyki. I na koniec chcę przypomnieć, że samodyscyplina i self-love nie tylko nie muszą być w konflikcie, ale wręcz się uzupełniają. Najwyższym wymiarem miłości własnej jest właśnie samodyscyplina. Zapamiętaj to sobie, bo to jest zdolność do działania dla siebie, nawet wtedy, gdy nie jest to łatwe. I to jest decyzja. Pamiętaj, to jest decyzja o tym, by dbać o swoje zdrowie, o swoje cele, o swoje marzenia, niezależnie od chwilowych emocji, spadków ich czy zmęczenia. Nikt za nas naszego życia nie przeżyje i nikt nam naszego życia nie ubarwi.
Nie liczmy na to, że przyjedzie rycerz na białym koniu. To nie są bajki Disneya. My jesteśmy kobietami sprawczymi, świadomymi, silnymi i potrafimy naprawdę dbać o siebie i nie potrzebujemy żyć w oczekiwaniu, że nasze życie składamy w czyjeś ręce i tylko czekamy, kto co z tym zrobi. Prawdziwa miłość do siebie to nie tylko jest też odpoczynek i łagodność. Pamiętajcie o tym, że to też jest odpowiedzialność, to jest cecha dojrzałej dorosłej. Odpowiedzialność za swoje życie. Kiedy uczymy się, jak połączyć dyscyplinę z miłością do siebie, to odkrywamy swoją prawdziwą siłę. I kluczem jest znowu równowaga, działanie w zgodzie ze sobą, swoimi wartościami i potrzebami. Samodyscyplina to jest forma szacunku do samego siebie. Nie chodzi o perfekcję, ale o wytrwałość w dążeniu do tego, co jest dla nas naprawdę ważne. Chodzi o to, by robić więcej dla siebie, z miłością, a nie z przymusu. Także dziękuję Ci bardzo, że byłaś ze mną w tym odcinku. Zastanów się, co Cię bardziej napędza. Autorytet zewnętrzny czy wewnętrzny? Jak wygląda Twoja równowaga między samodyscypliną i self-love? Podziel się swoimi przemyśleniami ze mną na Instagramie czy w komentarzach w moich social mediach. Jeśli chcecie się nauczyć, jak rozwijać tę równowagę i wykorzystać ją do budowania życia w zgodzie z własnymi wartościami, to zapraszam serdecznie do mojej szkoły Self-Love, gdzie wspólnie pracujemy nad wszystkim, co związane z miłością do siebie, nad siłą, samodyscypliną i tym, żebyś czuła się komfortowo z tym, kim jesteś. Bo jak jesteś prawdziwą sobą, to jesteś najlepsza. Pamiętaj o tym. Trzymam za Ciebie kciuki i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!